Jestem na przejeździe kolejowym przy ulicy Popiełuszki, przejeździe łączącym dwie części Białegostoku przedzielone torami. Pierwsza część to tak zwane Stare Starosielce oraz osiedla, które są położone pod Białymstokiem, Klepacze, Barszczewo, pozostałe część oraz ulica Elewatorska, czyli ta przemysłowa, sklepowa miejsce, gdzie mieści się mnóstwo hurtowni. Po drugiej stronie są sypialnie Białegostoku i reszta Białegostoku. Tutaj zawsze są korki, kto mieszka tutaj w tej starej części Starosielc, kto mieszka i musi dojeżdżać do pracy, kto musi dojeżdżać do domu w tej części Białegostoku, w sypialniach Białegostoku, po tej osiedlach mieszkaniowych, ten wie doskonale, jakim koszmarem jest przejazd przez tą część miasta, zwłaszcza w godzinach szczytu. A szczyt zaczyna się tu mniej więcej od 6:30 i trwa gdzieś tak do 8:39 i potem od 14:00 bardzo, bardzo długo. 1 listopada przed świętem, przed Wszystkimi Świętymi, kiedy trzeba odwiedzać cmentarze, robi się tu kolejny raz ogromny, ogromny korek i kociokwik. Tu niedaleko jest też stadion, gdzie trenują piłkarze Jagiellonii. Oprócz tego Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich, sporo instytucji. Więc pracuje i mieszka tu całkiem, całkiem sporo ludzi. Tutaj to miejsce i korki to prawdziwy kataklizm i katorga. Wszyscy, którzy tędy jeżdżą, muszą brać poprawkę na to, że 10-15 minut odstoją sobie w korkach. Czy tak będzie zawsze? Nie, dlatego że w najbliższym czasie szykuje się tu całkowita przebudowa. W 2024 w końcu ma powstać zmodernizowana część dworca Białystok Starosielce, połączona z powstaniem bezkolizyjnego wiaduktu. Mianowicie ma tu powstać bezkolizyjne skrzyżowanie. Pociąg pojedzie górą, kierowcy pojadą dołem, wiaduktem. W bardzo podobny sposób jak rozwiązane jest to przy przedłużeniu ulicy Klepackiej, tam gdzie w tej chwili też został stworzony nowy wiadukt. To bezkolizyjne skrzyżowanie ma spowodować też, ma też powstać tutaj dwujezdniowy przejazd, tak żeby można było w sposób prosty, bezproblemowy wyjechać. Za każdym razem, kiedy na tym przejeździe przejeżdża pociąg, a przejeżdża ich sporo, bo nie tylko pociągi osobowe Białystok-Ełk, relacji Białystok-Ełk, ale również pociągi towarowe, powstaje tu dodatkowo jeszcze gigantyczny korek, ponieważ ruch jest zatrzymywany. Tu niedaleko za moimi plecami jest trasa Niepodległości. Przede mną druga część trasy w kierunku łącząca Białystok w kierunku właśnie z ulicą Elewatorską. Z ulicą Elewatorską, gdzie mieści się dużo zakładów pracy, hurtowni, sklepów. Prace rozpoczną się w 2024 roku i będą trwały aż do 2027. Przez 3 lata będzie możliwe, że ruch Wahadłowy, a możliwe, że będzie to w ogóle zatrzymanie ruchu. Może też tak być, że będzie tutaj dodatkowe utrudnienia z przejazdem. To oznacza, że będziemy mieli wszyscy bardzo duże kłopoty. Czy Białystok, władze Białegostoku pomyślą i zadbają o to, aby odciążyć w tym czasie i udrożnić pozostałe drogi dojazdowe do Białegostoku, bo tutaj do tej części Białegostoku, bo tu dojechać jest ciężko. Jednym z alternatywnych przejść jest przejazd przez ulicę Elewatorską i dojazd od strony trasy Białystok-Warszawa. Drugim jest niestety wyjechanie poza Warszawę i dotarcie tutaj przez miejscowość Krupniki, przez miejscowość Klepacze. I trzecią jest właśnie dojazd przez ulicę Klepacze od strony Nowego Miasta. Innych dojazdów nie ma, chyba że ktoś zechce, zdecyduje się wyjechać poza Białystok. A tak właśnie było w poprzednich latach, kiedy powstała Trasa Niepodległości. Bo wówczas prezydent Tadeusz Truskolaski zapomniał o tym, że tutaj trzeba dojechać i rozkopał Białystok w tej części na całej długości. Mieszkańcy tej dzielnicy, tej części wspominają to ze zgrozą. Ja również, ponieważ przez długie lata mieszkałem w Białymstoku, tutaj właśnie w tej części, tutaj nadal mieści się spora część mojego dzieciństwa, dużo miejsc, które odwiedzam i tutaj też mieszka moja rodzina. Jak to będzie wyglądało? No cóż, to się dopiero okaże. Na razie możemy zrobić tylko jedną rzecz. Naciskać na prezydenta i naciskać na drogowców, żeby nie zapomnieli o tym, że tutaj mieszkają ludzie, tutaj pracują ludzie i tym ludziom trzeba jakoś pomóc w dotarciu. Kiedy rozpoczną się prace? Według wszystkich znaków na niebie i ziemi pierwsze prace rozpoczną się już w listopadzie, przetargi są już rozstrzygnięte, a gro prac przypadnie na rok lata 2025-2026. Powstanie tutaj poza bezkolizyjnym skrzyżowaniem, powstaną tu również wiadukty, powstanie tu również możliwość drogi dla rowerów oraz zejścia i wejścia na perony, które będą znajdowały się tu w pobliżu. Czy będzie tu lepiej? Pewnie tak, kiedy powstanie to skrzyżowanie, ale zanim będzie lepiej, nastawmy się wszyscy na duże kłopoty i problemy z dojazdem i uzbrójmy się w cierpliwość, bo te korki, które są teraz, a widzicie Państwo cały czas ciąg aut, to małe miki w porównaniu z tym, co nas czeka. Trzymajmy się zatem, uzbrójmy się w cierpliwość i miejmy nadzieję na lepsze. Przemysław Sarosiek, DDB24. Dziękuję.